Cześć, witajcie na kanale Trening Fitness. Dzisiaj jeden z Waszych ulubionych odcinków z serii zdrowych przepisów, czyli lunchboxy. Przygotujemy menu na 2 dni dla jednej osoby. Dzisiaj inspirujemy się przepisami z mojej aplikacji ViveFit. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zaczniemy od racuchów, które podobno są konkurencją poważną dla placka owsianego. Też używamy do nich mąki owsianej. Mamy w przepisie 5 łyżek. Składniki na 2 porcje. Do tego dajemy proszek do pieczenia, jedną łyżeczkę. Wbijamy jajko, ksylitol lub stevia, może być też inny słodzik. I zostało nam jeszcze mleko migdałowe. No, wlewamy do środka. Będzie kich? Nie będzie. <laughs> Mieszamy teraz całość rózgą na taką gładką masę. Masa już jest gotowa, teraz umyte jabłuszko obieramy i ścieramy. Możecie zetrzeć jabłko na tarce lub to się chyba nazywa mandolina, <laughs> na takie płatki, jak wolicie. I za chwileczkę będziemy smażyć. Zaczynamy od obierania jabłka. Patelnia już jest przesmarowana delikatnie tłuszczem. Teraz ją porządnie nagrzejemy i zawsze tak jak robię placuszki, czyli nagrzewam bardzo mocno patelnię. Później przed wlaniem masy do połowy, co robię do połowy? <laughs> Zmniejszamy do połowy i dopiero wtedy wlewam masę na patelnię. Gotowe placuszki od razu przekładam do lunchboxu.
Kurczaczek? To jest kiwi, wiesz? Wątpię, że ty byś chciał kiwi. A ja na pewno nie chciałabym wychodzić z tobą na spacer <laughs> po tym kiwi. Teraz delikatnie oprószę cynamonem. Upsi. Do tego kiwi. Okay, damy jeszcze borówki. Jedna porcja takich placuszków z owocami to jest około 260 kalorii, więc trochę mało jak na śniadanie. I chcę jeszcze tutaj podbić białko, dlatego do każdej takiej porcji dodam sobie jogurt, który właśnie podniesie nam ilość białka, podbije troszeczkę kaloryczność. Ale nie ma sensu teraz dodawać tego jogurtu do środka, tylko pokazuję Wam, że jest taka opcja. Teraz zabieram się za obiadek. Daniem głównym dzisiaj będzie kurczak z ananasem w sosie słodko-pikantnym z nutą kardamonu, czyli coś bardzo ciekawego. Zaczniemy od obrania czosnku i podsmażymy go na oliwie. Nagrzeję teraz patelnię i ją delikatnie spsikam oliwą. Za chwileczkę wrzucimy posiekany czosnek i w trakcie też gotuję wodę na ryż. Kurczaka kroimy na bardzo drobną kosteczkę. Jedna moja mała uwaga dotycząca smażenia kurczaka jest taka, żeby go rozłożyć równomiernie i zostawić cały czas nie mieszając, bo wtedy on jest fajny, soczysty. A jak ciągle mieszamy, to może być tak, że stanie się gumowy. Także damy mu się spokojnie podsmażyć i za chwileczkę przewrócimy na drugą stronę. Dobra, jak kurczak jest w takim stanie, to go przewracamy. Zabieram się teraz za ananasa. Polecam Wam użyć ananasa świeżego. To jest świeży ananas, tylko już w takim opakowaniu pokrojony. Oczywiście można użyć też ananasa z puszki, ale moim zdaniem świeży ananas tutaj naprawdę robi robotę. Dobra, ponownie mieszam kurczaka. Czekam, aż się dokładnie zetnie. Dorzucimy teraz papryczki. Wrzucam całe. Możecie też użyć innej papryki, na przykład czerwoną paprykę pokroić w paski. Ryżyk, ryżyk.
Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Dolejemy teraz jeszcze odrobinę wody z gotującego się ryżu. Przez to ten sos będzie taki bardziej aksamitny, kremowy, który nam się tutaj zacznie tworzyć. Dobra. Dorzucam teraz ananasa. I tak samo rozkładam to równomiernie i zostawiam. I przykryjemy pokrywką. Tak, nadal nie mam pokrywki do tej patelni. Ikea mnie zawiodła. Bardzo fajna patelnia, ale <laughs> nie ma pokrywki w zestawie. Okay, teraz przyprawiam całość. To jest sól, ale już z odrobinką chili. I jeszcze więcej chili. Oczywiście dostosujcie to do swoich preferencji. Papryka słodka. Zmniejszyłam grzanie i teraz słuchajcie, do wszystkiego dodaję mniej więcej jedną łyżkę miodu. Ciach. Jedną łyżkę octu ryżowego. Jeśli nie macie octu ryżowego, można też użyć normalnego, tradycyjnego. I na koniec szczypta, ale naprawdę szczypta kardamonu. I całość mieszam. Danie już jest gotowe, nakładam teraz do pojemników. Ok, i nałożymy jeszcze teraz kurczaczka z ananasem. Na patelni mam 3 porcje, dlatego że jedna będzie do zdjęcia, bo to danie trafi za chwileczkę do aplikacji.
Na kolację przygotuję jedną z moich ulubionych sałatek, czyli sałatę z pieczonym batatem, pomidorkami i awokado. Zaczniemy od obrania batatów i przygotowania pomidorków, dlatego że nam to troszeczkę zajmie czasu, pół godziny około piecze się to w piekarniku. Że obieramy bataty. Kroimy teraz batata w taką niewielką kostkę. Bataty są strasznie twarde, jak to ugryźć. Teraz przyprawimy całość solą i zioła toskańskie oczywiście. W dalszym ciągu reklamuję zioła toskańskie totalnie za darmo. <laughs> Ale serio uważam, że to jest jedna z lepszych przypraw, mieszanek. Teraz tak, spsikamy jeszcze to wszystko oliwą. Okay. I rączkami wymieszamy wszystko. Jak macie ochotę, możecie jeszcze jakieś świeże zioła sobie tutaj wrzucić. Też będzie się to wszystko fajnie komponowało. Wrzucamy to teraz do piekarnika nagrzanego do 190 stopni na około pół godziny. Po prostu musicie kontrolować, czy bataty już się przepiekły. Jajek nie ma w przepisie, ale żeby podbić białko i żeby ta kolacja była bardziej sycąca, bo ta sałatka będzie właśnie na kolację, to ugotuję sobie 4 jajka, obiorę je i też schowam do pojemnika. Później tylko wystarczy sobie to podgrzać, ale też tak naprawdę jajka po prostu na zimno są też ok. Teraz w dużej misce przygotuję sos. W momencie, kiedy będę miała sos, wrzucam sałatę i szpinak, wszystko wymieszam, tak żeby każdy listek był oblepiony sosem i dopiero później będę przekładać do pojemników. Więc sosem do tej sałatki będzie <laughs> mój sławny winegret. Składniki są bardzo proste. Wyciskamy sok z cytryny, można dać również sok z limonki. Pesteczkę usuwamy. Do tego czosnek przeciśnięty przez praskę. <laughs> Oliwa z oliwek. Jak najlepszej jakości. Pamiętajcie, że oliwa to jest źródło bardzo zdrowych tłuszczy. Chcemy je w swojej diecie. Odrobinka musztardy miodowej.
Miód lub syrop z agawy i odrobina wody. Wszystko dokładnie mieszam i gotowe. Teraz wrzucam sałatę i obiecuję Wam, że nawet osoby, które nie przepadają za sałatkami, z takim sosem, ze smakiem zjedzą całą porcję. Teraz wszystko mieszamy rączkami. Ok, teraz czas na awokado. Jeszcze Wam sprzedam mały tip, jeśli tego nie wiedzieliście. Warto przed użyciem awokado sprawdzić, czy jest dojrzałe i w tym celu tak delikatnie wbijamy ten ogonek. Jeśli mięciutko wchodzi do środka, to znaczy, że awokado jest dojrzałe. Zobaczymy, czy to się sprawdzi i postaram się nie pociąć sobie rąk. Idealnie. Obieramy. Ja zawsze rączkami obieram w ten sposób. Moi drodzy, warzywka nam się już upiekły, także możemy montować całą sałatkę. Nasze liście już gotowe i nakładamy do pojemników. Jedną porcję mamy więcej dla Kasi operatorki. Sałateczka zdrowa na wynos. Ok, na górę damy pomidorki i awokado. I do tego, tak jak Wam mówiłam wcześniej, mam jajka ugotowane na twardo, które sobie już przetrzymuję zamknięte w pojemniku. I tak prezentują się już wszystkie pyszności, czyli moja dieta na cały dzień. Oprócz tego oczywiście wpadnie jeszcze kawa, jakieś smoothie czy owoc. Okej, kochani, ja już zasiadam do swojego obiadu, mam tu konkurencję, <laughs> Dexter się czai. Naprawdę zachęcam Was do tego, żeby przygotowywać sobie w ten sposób posiłki, zwłaszcza jeśli jesteście zapracowani i macie mało czasu, bo to jest ekstra sposób, żeby mieć pewność, że zawsze macie coś w lodówce zdrowego do jedzenia i utrzymywać swoją dietę w ryzach. Takie gotowanie zajmie Wam naprawdę nie dłużej niż półtorej godziny, już później przez 2 dni nie musicie w ogóle nic robić w kuchni, tylko umyć swoje pudełko. Dzięki za dzisiaj <laughs> i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie. Dexter też.